Pomorska Telewizja Narodowa Gdańsk. Jedziemy właśnie autobusem z Kolbud do Kowal, ale czy w Kowalach nie ma szkoły, żeby do Kolbud dojeżdżacie?
Niestety nie ma.
Nie ma, są dwie prywatne.
Ty, bo to za dużo psów robi.
Jest.
Są dwie prywatne szkoły.
Są dwie prywatne. A ile kosztuje takie czesne w szkole prywatnej?
Około 800 zł miesięcznie.
Miesięcznie. I co, i wy jeździcie do Kolbud?
Tak.
A w Kolbudach duża szkoła, ile osób jest?
Ponad 2000?
2000. No, tłok straszny. No i tak codziennie tym autobusem do szkoły.
Tak. Tak.
Tak?
Czasami samochodem się uda.
Czerwonym się też jeździ? Czerwony do Kolbud jeździ? Czerwony?
Nie.
Tylko takie APKS-y.
PKS.
Aha. I tak PKS-em codziennie trzeba jechać do szkoły. A to gimbusy tutaj nie jeżdżą.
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 Jeżdżą też?
Jeżdżą.
I co, nie jeździcie gimbusami?
Znaczy no praktycznie tak. Praktycznie tak. Często.
A czy da? To gimbusem też.
Tak.
Mhm. A to wy musicie takie bilety miesięczne mieć chyba.
Tak, tylko że szkoła rozdaje.
Tak, szkoła nam.
Szkoła rozdaje, tak.
Szkoła wam daje, ale to nie musicie za nie
Każdemu.
Takie, o takie, o
płacić? Nie musicie płacić?
Nie musimy.
takie.
Weź rozwij.
Pokaż, pokaż jak to masz ten bilet. Gdzie te bilety są? Jak one wyglądają?
Nie wiem, czy z dobrego miesiąca.
Specjalny bilet szkolny tak zwany, tak?
Tak.
Tak. Jest coś takiego.
Ale jak to? O, pokażcie jak to wygląda. O, taki bilet szkolny tak wygląda. O.
A tu jest.
O, tak, o, dobra. I każdy ma swój bilet i jedzie do szkoły.
I każdy. Ej, to nie mój. A nie, przecież.
A jak ktoś zapomni, musi płacić mandat.
Mandat?
Nie, nie, tak, mandat, ale jak się zapomni takiego biletu, to się idzie do szkoły i jakby dyrekcja daje taki...
No ale jak nie, no nie musi. Szkoła napisze.
Pisze, daje jakby taki bilet i później tak, zastępczy.
Zastępczy.
I do końca miesiąca się taki...
Aha. Taki zastępczy. A czemu ciebie? A ty jak masz na imię?
Natalia.
I też do tej szkoły chodzisz?
Tak.
W Kolbudach?
Tak.
I co? I podoba ci się w tej szkole?
Tak.
Aha.
Patologia!
Cicho, ty tam nie pyskuj. Czego ty krzyczysz?
Ale taka prawda!
Ale ja ciebie nie pytałem w ogóle teraz.
Ale tak jest!
A co tam jest takiego złego w tej szkole?
Palą.
Dużo.
Co?
Palą.
Palą.
Palą!
Palą.
To, w piecu?
Nie.
Nie,
Nie!
Papierosy.
gimnazjaliści.
Papierosy.
Nie tylko.
A ty nie palisz?
Ja nie.
Ja palę.
No to nie palcie.
Ja palę, ale w piecu.
No
Ja palę po piecu.
Ale mój kolega z klasy
macie rację.
Ja palę, ale w piecu.
pali.
Pali.
Jak?
Pali.
Dominik, wysiadamy.
Aha. No to właśnie, ale gdzie oni palą? W ławkach?
Dobra, siema.
Nie, oni wychodzą gdzieś.
Toaleta.
Cześć.
Gdzieś wychodzą sobie
Kolega
No.
za...
laski?
Tak. I tam palą.
O, część, połowa wysiadła.
A mój kolega też raz miał...
Nie, więcej wysiadło jak wsiadło. Już nie ma tych.
I mój kolega też miał kiedyś papierosa. A pani mu zabierała, dyrektor.
Co?
Tak.
Zabierają, dyrektor zabiera. No i dobrze, ma rację, no co?
Każdy zabiera. Dobrze.
To ludzie papierosy palić.
I tutaj jest dużo
Ja nie palę.
To jest niezdrowe.
par. No i taki jeden chłopak z naszej klasy może poderwać każdą dziewczynę.
Ja sam nie palę nawet, no. Co robić?
Poderywać każdą dziewczynę, nieważne jaką.
Można podrywać w szkole?
Tak. A byle się zgodziła i mam takiego innego chłopaka.
No ale jak poderwie tą dziewczynę, to co wtedy się dzieje?
Nic.
To inne są zazdrosne dziewczyny.
Nie. Nie.
No jak nie? A u was jest więcej chłopaków czy dziewczyn w klasie?
Czy ja wiem?
W klasie?
Chłopaków. U mnie jest 8 chłopaków, 8 dziewczyn albo 9, a reszta chłopaków.
Chłopaków! U nas jest 13 chłopaków w klasie, a 12 dziewczyn.
Aha, i kto kogo podrywa? Dziewczyny chłopaków czy...
I niech się nie pokazuje do kamery.
Ale dziewczyny chłopaków czy chłopaków dziewczyn?
U nas chyba nikt nikogo nie podrywa.
A co ty masz za serce? Skąd te serca?
Zakochała się.